Muszę
Co?
Jest to telefon mi się rozładował, umówiłem się z dziewczyną, przyjechałem tutaj z Warszawy. Dałabyś mi zadzwonić?
Teraz akurat gadam z kolegą.
No jak skończysz?
Dobra.
<clears throat> Kurwa, zimno. Telefon? Dałbyś mi, że telefon mu się rozładował, a zamówiłem się dziewczyną z Krakowa.
Nie, nie dam ci telefonu.
Że ci nie zabiorę telefonu.
Ja i tak mam mało baterii.
A ile procent?
10.
No to starczy.
No z tym telefonem to różnie, może się wyłączyć, ja też jestem umówiony.
No dobra. Z lupeczką?
A z dziewczyną.
O, to elegancko. Ja się umówiłem z taką, przyjechałem tutaj z Warszawy do Poznania, ale chłopie, cycki mi wysyła, cipkę mi wysyła, to wiadomo, że będzie coś. Tylko że od 20 minut nie przychodzi. No. A ja, chłopie, się wygoliłem, wypachniłem. Nie wiem, może jej się nie spodobała, może gdzieś to oblukała.
No czekać, z Krakowa to ma jeszcze dalej niż z Warszawy.
No. Ale cycuszki, chłopie, takie, że hej. To aż mi siurek na samą myśl stoi. <laughs> Dzięki. <laughs> Oh. <laughs> Poszło. Złodziej. I am zawód złodziej. Wyrywać telefonów. Dobra, lecimy. Przepraszam, przyjechałem z Wrocławia, umówiłem się tutaj z dziewczyną pod Galerią Mokotów. Wiesz co, telefon mi się rozładował. Dałabyś mi zadzwonić?
Wiesz co, śpieszę się. Przepraszam.
A, rozumiem. Okej, spoko, luzik, hej. Rozładował, dałbyś mi zadzwonić? Bo się z dziewczyną umówiłem, a przyjechałem z daleka.
Nie bardzo, ale kojarzę cię.
<laughs> Dobra, <laughs> nic miłego. O, widzę, że ty masz telefon. Wiesz co, telefon mi się rozładował, umówiłem się z dziewczyną. Dałabyś mi zadzwonić?
Do dziewczyny?
No.
Pewnie.
O, super.
Nie, no wiem, że to jest prank, bo cię znam, obserwuję cię. A gdzie jest twój kolega w ogóle?
<laughs>
A tam, hej!
Tam, miłego.
Brat, tak?
Przepraszam, macie 30 sekund, bo mi się telefon rozładował, umówiłem się z dziewczyną. Dałbyś mi zadzwonić?
Tak, tam.
O, super.
Halo? Wiesz co, jestem tutaj już pod tym, pod galerią. A ty gdzie jesteś? Co? Jak to koniec? Kurwa, jaki koniec? Jaki koniec?
Nie no, takie pranki to były 3 lata temu, to prawie.
Kurwa. Dobra, miłego dnia. Pozdrawiam. Ty, ja nie wiem. Kurwa, bo... Przepraszam, to jest twój chłopak? Straszna pipka, nie chciał mi telefonu pożyczyć. Może ty byś mi pożyczyła, muszę do dziewczyn zadzwonić. No weź, proszę.
Nie mam czasu.
Przepraszam, masz telefon może? Sorry dziewczyny, bo rozładował mi się telefon, umówiłem się z dziewczyną. Dałabyś mi zadzwonić? 30 sekund dosłownie.
No dosłownie 10%.
A, okej, spoko. Cześć, masz 30 sekund?
No, 30 sekund.
Pożyczyłbyś mi telefon, bo z dziewczyną się umówiłem, a mu się rozładował.
No nie wiem.
A czemu nie wiesz?
Okej, a o której ma przyjść?
No, 15 minut temu miała być.
Okej, a nie wiem, masz numer do niej?
Tak, pamiętam.
Okej.
721?
Możemy zadzwonić na głośno mówiący?
Jeśli tak bardzo chcesz. To mam wziąć, czy będziesz tak trzymać? Bo...
Będę trzymać.
A, okej. Trochę się pokłóciliśmy ostatnio i chciałem ją wziąć do kina.
Okej. Trzymam kciuki.
Siema brzoza.
Siema.
Użytkownik, do którego dzwonisz, niestety nie odpowiada.
No niestety.
No, kurczę, wiadomość możemy nagrał.
Może SMS-a jej wyślę, co?
Nie, to weźmy się wiadomość, nagrajmy.
Okej.
Ty pracujesz gdzieś tutaj?
No, nie do końca tutaj, ale niedaleko.
Użytkownik, do którego dzwonisz, niestety nie odpowiada. Po sygnale nagraj wiadomość.
Ty suko pierdolona jebana kurwo, czekam na ciebie!
Przepraszam. Cześć, przepraszam, umówiłem się z dziewczyną i jest od 15 minut jej nie mam, bo na wpół do się umówiliśmy, a telefon się rozładował. Dałabyś mi zadzwonić? Bo że też masz iPhone'a, który się rozładował.
Nie, ale łap kogoś innego.
No dobra. Sorry, mordo. O! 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 A! O! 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 Patrzy się tamten? O! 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 Stretching, maleńka, stretching! Troszkę się, wiesz, zerdzewiało to i owo. Ale siurek grzyb był ściągany <laughs> w dół. Siemanko!
Siema.